Siemanko, z tej strony Mountains_man. Dziś pokażę Ci, jak spakować się na trekking długodystansowy, taki jak Tour du Mont Blanc, czyli 180 km wokół masywu Mont Blanc, jak spakować się na jednodniową wycieczkę w Karkonosze czy w Tatry, a także jak spakować się na Via Ferraty. Dzisiaj mamy film 3 w 1, więc zostań ze mną do końca. Zaczniemy bowiem od tego najdłuższego trekkingu, czyli 180 km. Zaczniemy od plecaka. Na tej wyprawie miałem taki plecak, czyli jest to marka Deuter 40 plus 10. Jeżeli chodzi o litraż, jest to dla mnie w zupełności wystarczająca pojemność plecaka. Fajny plecak, bardzo przewiewny, dużo kieszeni. Co najważniejsze, możemy mieć dostęp do wnętrza plecaka z dwóch stron, czyli od góry albo otwierając kieszeń, następnie jeszcze jeden zamek i mamy z dwóch stron dostęp, czyli fajnie, bo nie musimy po prostu wszystkiego wyciągać, więc z każdej strony mamy dostęp, wszystko jest pod ręką. Nie będę tutaj opowiadał o tym, jaki to plecak, dlaczego jest fajny i tak dalej, dlatego że jesteśmy na etapie, co mam ze sobą zabrać i o czym należy pamiętać. Więc plecak mamy załatwiony. Przechodzimy teraz do miejsca, gdzie będziemy spać. My oczywiście przez cały ten trekking spaliśmy w namiocie, na kempingach albo gdzieś wysoko w górach. Więc co trzeba ze sobą zabrać? Nasz tak zwany domek, czyli namiot. Jest to namiot dwuosobowy, waga 2,4 kg. Jest to jakiś tani namiot kupiony w Decathlonie. Sprawdził się. Naszym celem przy zakupie takiego namiotu była przede wszystkim waga, bo wiadomo, czym więcej w plecaku, tym gorzej się idzie. I tak oczywiście plecaki były przeładowane, ale sprawdził się, przez 9 dni nam służył, nic się z nim nie stało, dalej jest cały i zdrowy, więc polecam. Jeśli oczywiście masz większe fundusze i chcesz jeszcze lżejszy namiot, to możesz zainwestować, kupić. Znajdziesz oczywiście w sklepach dużo lepsze namioty. To jest kwestia oczywiście budżetu. Śpiwór, w którym śpimy, jest to akurat firma Deuter, Komfort plus 5 stopni. Jeżeli chodzi o mężczyzn, idealny, jeszcze będzie Wam za gorąco. Mamy, czyli tak zwana izolacja, mamy matę samopompującą. Używaliśmy tej maty przez 9 dni, sprawdziła się, tylko tutaj mam jedną kwestię.
Jeżeli rozbijamy namiot, wiadomo, że czasami teren jest nierówny czy lekko pochyły, więc zwróćcie na to uwagę, bo w nocy może taka mata wyjeżdżać spod nas. Dlatego jest na to oczywiście sposób. Taką matę jak napompujemy, wkładamy ją do śpiwora i następnie jak my wejdziemy, zamkniemy śpiwór, mamy pod sobą matę i nie ma tutaj możliwości, że mata nam wyjedzie spod nas. My ze sobą na ten trekking długodystansowy zabraliśmy takie poduszki, które sami pompujemy. Dość duża poduszka. Bardzo dużą zaletą tej poduszki jest to, że ma bardzo małe opakowanie. Zobaczcie, taka poduszka, takie małe opakowanie. Jest jeszcze do tego drugi sposób, bo macie oczywiście ze sobą jakąś kurtkę puchową, którą możecie albo nie musicie użyć podczas takiego trekkingu, warto ze sobą mieć. Z takiej kurtki możemy zrobić super poduszkę. Wkładamy w pokrowiec od śpiwora tą kurteczkę i robi nam się z tego fajna poduszka, czyli tak zwany minimalizm, ale myślę, że jeżeli to jest tak mała poduszka, którą musimy napompować, to śmiało możemy ze sobą zabrać. Czyli kwestia związana z naszym domkiem, miejscem do spania mamy tutaj załatwione. Zaczniemy jeszcze od naszego ubioru. Powiem teraz o kwestii ubioru i jakie ciuchy musimy ze sobą zabrać, żeby mieć oczywiście komfort termiczny, a także żeby nam po prostu niczego nie brakowało. Buty. Ja na trekkingu długodystansowym miałem te buty, to są buty La Sportivy Boulder X. Sprawdziły się, są to buty podejściowe, w wielu miejscach były niezawodne, w miejscach, w których były kamienie, drabinki, śliskie miejsca, czyli gdzieś tam łaty śniegu, które pojawiały się na szlaku, świetnie się sprawdziły. Ja chodzę w krótkich butach, jeśli oczywiście Ty lubisz dłuższe buty, czy trekkingowe, czy podejściowe, oczywiście w takich możesz iść, jeżeli Ci się wygodnie chodzi. Ja chodzę w krótkich, więc takie zabrałem. W plecaku, czy można powiedzieć na sobie, miałem jedną koszulkę, drugą w plecaku, na zmianę codziennie w kempingu. Tą, w której chodziłem, prałem, tą świeżą zakładałem i tak przez całe 9 dni. Oczywiście minimalizm to jest najważniejsze. Jakąś warstwę docieplającą, taką oto bluzę, bluza górska, bardzo ciepła, więc warto ją mieć, przydaje się oczywiście na wieczory czy na poranki, żeby ją założyć.
Zawsze mam ze sobą czapkę. Jest to przewiewna czapka, ale przydaje się oczywiście, jak jesteście gdzieś wysoko w górach na 2500 metrów, pogoda może się zmienić, to czapkę zawsze warto mieć. Bafa to jest niezawodne, zawsze jest ze mną, jest małe, więc oczywiście zabieram ze sobą. Cienkie rękawiczki też się przydały na trekkingu długodystansowym. Spodnie przeciwdeszczowe, krótkie spodenki, no bo wiadomo, w tych krótkich spodenkach chodzimy. Dłuższe spodnie, też były takie dni, gdzie nie było słońca, więc spodnie też się przydały, też w nich szedłem. Wiedziałem, że jak będziemy pokonywać jakąś przełęcz na 2300 metrów, to będzie tam w miarę silny wiatr i potrzebne są, więc spodnie długie jak najbardziej. Kurtka przeciwdeszczowa i przeciwwiatrowa. Wiadomo, pogoda się zmienia, możemy trafić na różne warunki, więc kurteczka zawsze w plecaku musi być. Tym bardziej, że zobaczcie, jak ją złożymy, to możemy ją złożyć naprawdę do takich minimalnych rozmiarów. Wspominałem wcześniej, kurtka puchowa, warto zabrać. Gdzieś potrzeba trochę ciepła, możemy założyć, możemy w nocy w niej spać. Oczywiście często kobiety, które mają inną temperaturę ciała niż mężczyźni, zakładają taką kurtkę do spania. I do spania, czyli do śpiworu, leginsy i koszulka termoaktywna, tu wełna merino, bardzo fajna. Pamiętajcie o tym, że w tych ubraniach, w których śpicie, to żeby w nich też nie chodzić, żeby nie zawilgotniały, żeby po prostu mieć je cały czas suche, więc tylko ubieramy do spania, rano ściągamy i tak to wygląda. Dodatkowo miałem taką koszulkę też z wełny merino z długim rękawem na wypadek, gdyby było zimno. O majtkach, skarpetkach nie wspominam, to według własnego zakresu. Czyli kwestia związana z naszym domkiem i spaniem mamy załatwione, z butami oraz ciuchami, które ze sobą zabieram. Z takich dodatkowych rzeczy zabraliśmy ze sobą raczki. Miejscami był lód, często w okresach wakacyjnych, czy tam na początku wakacji, w Lipcach, w Alpach wysoko znajduje się lód, śnieg, więc mogą się przydać, warto je ze sobą mieć. Niedużo ważą, niedużo miejsca zajmują. Ja staram się nosić bez żadnego pokrowca, żeby jak najmniej miejsca zajmowały, więc to możemy wszędzie schować, nawet do jakichś bocznych kieszeni. Latarka może się zdarzyć, mimo tego, że mamy w okresie wakacyjnym bardzo długi dzień, to może się przydać gdzieś wieczorami, gdy będziemy, gdzie trasa oczywiście okaże się trudniejsza, będziemy pokonywać to dużo, dużo dłużej, więc taka latarka zawsze może być ze sobą. Ja polecam oczywiście nie latarki żeby nie zabierać latarki, która jest ładowana, tylko najlepiej na baterię. Paluszki możecie kupić w każdym sklepie, natomiast czasami z ładowaniem tego typu rzeczy jest problem. W niektórych kempingach trzeba dopłacać, więc najlepiej zabrać taką na baterię. Apteczka. Do apteczki oczywiście wszystko to, co potrzebujecie. Bandaże, plastry, czy plastry na odciski, jakieś maści, czy tabletki przeciwbólowe, to oczywiście musi się tutaj znaleźć. Kwestia teraz związana z jedzeniem. My ze sobą na cały trekking zabraliśmy liofilizaty, czyli jest to takie jedzenie w takich opakowaniach. Mamy instrukcję, jak tutaj przyrządzić sobie taki posiłek. Najczęściej jest to, gotujemy wodę, zalewamy i po prostu z tego jemy. Na Tour du Mont Blanc mieliśmy taką kucheneczkę, znaczy to są menażki. Tutaj mamy przygotowaną kuchenkę, czyli mamy tutaj kartusz, rozkładamy sobie go w ten sposób. Tak, mamy oczywiście butlę, butla 240 gram, ma zawór kulowy, odkręcamy, możemy wtedy sobie z taką menażką złożyć. Tak, nasza kucheneczka mieści się tak naprawdę do takiego małego pojemniczka, bardzo fajna, wszędzie się zmieści, więc nie jest to jakiś duży ciężar, a możemy w każdym miejscu sobie coś zagotować, oczywiście przyrządzić sobie herbatę, kawę i inne rzeczy, a także zjeść ciepły, ciepły posiłek. Zabieramy ze sobą sprzęt, czyli mamy taki nożyk, który idealnie sprawdza się do krojenia, smarowania i innych tego typu rzeczy, a nawet czasami jak trzeba coś przeciąć, jest bardzo ostry, więc polecam. Widelczyk składamy, rozkładamy, zobaczcie, malutkie, fajne, leciutkie, więc mogą się znaleźć w Waszych plecakach. I jedni zabierają termos, drudzy nie zabierają termosu. To wszystko zależy od Was. Ja go nie zabierałem, choć widziałem kilka osób, którzy robili sobie w tym kawę albo zalewali zimną wodę i dzięki temu na szlaku mieli zawsze zimną, zimną wodę. To oczywiście według Waszego uznania. I najważniejsze, czyli kijki. Ja mam akurat dwie pary kijków, czyli mam takie składane na trzy. One są dużo lżejsze niż te składane w inny troszeczkę sposób, zaraz Wam pokażę. Natomiast te kijki sprawdzają się super.
Rozkładamy. Zobaczcie, mamy kijek. Główną zaletą tych kijków jest to, że jest to kijek po złożeniu bardzo mały. Wszędzie możemy go zmieścić i przytroczyć. Tu mam jeszcze jedne kijki, troszkę mocniejsze, firmy Black Diamond. Zobaczcie, też fajny system rozkładania i składania, czyli sobie wysuwamy na daną odległość, następnie dociągamy i mamy też kijek. Troszkę dłuższy, natomiast też bardzo fajny i co najważniejsze, lekki. Dodatkowo na szlakach długodystansowych potrzebujemy okulary przeciwsłoneczne. Dość mocno słońce na dużej wysokości daje po oczach, więc warto ze sobą mieć. Nie wspomnę o takich rzeczach jak ręcznik. To jest taki, można powiedzieć, ręcznik mikrofibra, czyli ciągnie świetnie wodę. I tak to wygląda, jeśli chodzi o sprzęt na Tour du Mont Blanc. Czekajcie, jeszcze nie powiedziałem. Jeszcze Wam wspomnę o tym, że warto ze sobą zabrać bukłak, który mamy w plecaku. Oczywiście to nam wystaje tutaj blisko, więc w każdej chwili możemy się napić. Nie musimy ściągać z siebie plecaka, później znowu go zakładać, bo wiadomo, waga jest dość, dość duża. I to są takie podstawy, jeśli chodzi o trekking długodystansowy, czyli zabieramy wszystko to, co jest potrzebne do spania, wszystko to, co jest do ubioru, podstawowe rzeczy typu apteczka oraz kuchenkę do gotowania. Jeśli chodzi o jedzenie czy wodę, to możemy sobie skorzystać z takich liofilizatów, czyli gotowych posiłków, które niedużo ważą i niedużo miejsca zajmują. Wodę mineralną, czyli warto mieć jedną butelkę wody mineralnej, dlatego że akurat w Alpach często są takie tak zwane wodopoje, czyli miejsca, w których możemy nabrać sobie wodę, która jest zdatna do picia. Większość tych miejsc jest przebadana, jest oznaczona na mapach, a także nawet na niektórych jest karteczka, że zostało przebadana przez jakąś tam instytucję, więc wody jest pod dostatkiem. Warto mieć taką butelkę i po prostu co takie miejsce, czyli miejsce do nabrania wody, możemy sobie nabrać i taką wodę mieć cały czas ze sobą świeżą. My, jeżeli chodzi o gotowanie, korzystaliśmy z różnych strumieni, rzeczek. Z tym akurat nie ma większego problemu. I tak wygląda spakowanie się na trekking długodystansowy. Podstawowe rzeczy. Oczywiście możemy sobie dorzucić jeszcze inne, które potrzebujemy, ale to są takie podstawy podstaw. Bardzo dziękuję i do zobaczenia za chwileczkę na kolejnym odcinku, co ze sobą zabrać. Jeśli podobały Ci się moje filmy, zostaw lajka, zasubskrybuj, a będzie wiele więcej filmów dość ciekawych o górach, więc zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, dzięki, że ze mną byliście i do zobaczenia na szlaku. Hej!